Disney inwestuje miliard dolarów w OpenAI i wprowadzi swoje kultowe postacie do narzędzia do generowania wideo Sora tej firmy.
Um,
Trzyletnia umowa czyni Disneya pierwszym dużym partnerem licencyjnym dla Sory, a fani wkrótce będą mogli generować filmy oparte na ponad dwustu postaciach Disneya, Marvela, Pixara i Gwiezdnych Wojen. W ramach umowy niektóre filmy wygenerowane przez użytkowników narzędzia Sora zostaną udostępnione w usłudze streamingowej Disney plus. Generatory wideo A I, takie jak Sora, zachwyciły swoją zdolnością do szybkiego tworzenia realistycznych klipów na podstawie podpowiedzi tekstowych.
Title Holiday Special.
Jednocześnie zalew takich filmów w mediach społecznościowych wzbudził również obawy o slop A I, wypierający pracę stworzoną przez człowieka, wraz z obawami dotyczącymi dezinformacji, deepfake'ów i praw autorskich.
And keep them in.
Disney i OpenAI oświadczyły, że są zaangażowane w odpowiedzialne korzystanie ze sztucznej inteligencji, która chroni bezpieczeństwo użytkowników i prawa twórców.